Look into her eyes so blue and free.
Nie chcesz zatrzymać czasu. Chciałbyś po prostu wcisnąć pauzę.
Po raz pierwszy pan zadał to pytanie, to pierwsza myśl moja była, że nie żałuję niczego. Później taka chwila zastanowienia.
Druga moja walka to kiedy już pracowałem, miałem napad na moje mieszkanie.
Najważniejsze to jest pod, postawić sobie cel do góry. Każdy cel punkt po punkcie układać w swoim życiu.
Co to jest?
Klej.
A po co ci klej?
Potrzebny. Mam mnóstwo rzeczy do przyklejenia.
O Boże! Kochaj mnie, kochaj i ze mną bądź i nie opuszczaj mnie na krok. Kochaj mnie, kochaj.
Uprzejmie informuję, że Państwa syn Remigiusz był legitymowany w dniu trzydziestego pierwszego dziesiątego dwa tysiące szóstego o godzinie siedemnastej trzydzieści na Placu Wolności w Bydgoszczy.
Oh, surtout, ne dis pas.
Flowers and my love both never to come back.
Tutaj masz, kochanie, cukier. Mąka. A te orzechy zapisałaś, czy nie? Jeszcze nie. Nie.
Ty, przekręcili nazwę! Ile masz teraz osób w pokoju? Jedną.
Są Warmiacy, Mazurzy, są Ślązacy. My nie mamy do nikogo pretensji. Jest jeden kraj, demokracja, każdy ma swoje słowo. Dziękuję.
Wojtek, ale się urodził.
No to ci łochy to jeden nic nie umie załatwić. Aleś ty posiwiał!